Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z ustaweczki. Mamy do wyboru Ragnarosa, Władca Ognia albo Brukan. I się tak zastanawiam, bo w sumie ten okiełznanie żywiołów nie będzie zły. Lubię Ragnarosa, nie powiem, ale wydaje mi się, że do ściągnięcia jakichś takich boskich tarcz powinien być lepszy. No i w grze są demony, mechy, murloki, naga i piraci. Nadzy piraci. No i lecimy. Dobrze, że sprawdziłem, że to za zero, bo nie sprawdziłem, czy nie zmienili czegoś. Dobra. Mamy tutaj... Teoretycznie, no chyba ten. Chyba ten, bo to teoretycznie jest delikatnie mocniejszy. Damy żywioł. Podwoić atak stronnika. 5 losowym wrogom. Teraz ja tak myślę, tu nie ma tego z błyskawicami. Czy ja się przewidziałem albo pomyliłem? Zaraz <laughs> musimy to sprawdzić.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za.
Dobra, dajemy prowokację. W życiu mamy dużo, więc jesteśmy nie do zniszczenia, moi drodzy. No, w następnej turze oczywiście zrobimy sobie karczmę.
Nieźle sobie radzisz.
Tak jest, karczmę zrobimy, tu i tak nie ma nic ciekawego. Karczmę do tego ten żywioł. Tak jest, zadaj jeden punkt obrażeń 5 losowym wrogim stronnikom. Ok, damy dalej to samo. Na początek to jest wystarczające. No, teraz będziemy walczyć z gościem, co ma ciekawego bohatera. Tu też powinniśmy to przejść, tak mi się wydaje. Raczej tak. Działanie pasywne, co 3 tury otrzymujesz bazową kopię najbardziej wysuniętej na lewo karty w twojej ręce. A, tylko że trzeba trzymać w ręce. No ale to spoko, bardzo szybko gościu zrobi trójeczki. Dobra, mamy jakiegoś mecha, natchnienie. Daj innemu przyjaznemu stronnikowi boską tarczę. Możemy go wziąć.
To maleństwo jeszcze ci się przyda.
Myślę, że możemy wzmocnić chyba tego, wiecie co, na początek. Jednak boska tarcza to chyba lepiej. Pirat. Sędziwa wilczyca morska. Dobra. No chyba nic, chyba nic. Żywioł. Czy ja bym chciał jakiś inny? Podwój atak. Możemy podwoić. Czemu by nie, mamy boską tarczę, więc spoko. O dziwo nie dostajemy w pierwszych rundach. I tak naprawdę powinniśmy zrobić tak, ponieważ jest opcja, że... Dobra. Jest opcja, <laughs> ten dostanie, nie ten co miał. Ale dobra, jest opcja, że on jak straci boską tarczę, to zaraz wrócimy.
To było z lewego skraju? Tak, na lewym skraju planszy, ok. Możemy na razie trzymać tak.
Naprawdę dobrze ci idzie.
I zadanko. Na koniec każdej walki otrzymujesz bazową kopię ostatniego przyjaznego stronnika, który w niej zginął. Nie jest to złe. Otrzymujesz kopię karty Ogniołuski. Zbieracz. Twoje agonie aktywują się jeszcze raz. Na początku każdej tury otrzymujesz 3 losowe zaklęcia z karczmy. Zagraj 9 razy murloki lub piraci. Kurde, to bym wziął. A nie będę specjalnie 9 murloków albo piratów kupywał. O.
Podoba mi się ta twoja strategia.
Otrzymujesz kopię karty Ogniołuski, zbieracz. Twoje agonie aktywują. Dobra. Dobra, niech będzie to. Możemy na razie to samo. Kupimy sobie to zaklęcie, odświeżymy. Może być ten. Czy te zaklęcia? Czy te zaklęcia się jakoś ten, mam nadzieję, nie niwelują między sobą, że dostaniemy 4. To powinniśmy mieć 11 sztuk złota w następnej turze. Spoko. Zrobimy karczmę, coś tam kupimy. Nie jest źle. No i dobra.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
O! Już wiem, kto nam zabrał magnetyzm. Czemu on mi tego zaatakował? Niedobrze, niedobrze, moi drodzy. Wygrywamy. Mamy zadanie kupić 6 stronników. Wykonalne, wykonalne oczywiście.
Moi stronnicy pokazali, co potrafią.
11 robimy karczmę.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Ok. To zaklęcie musimy wziąć. Magnetyzm, dobra. Teraz nie wiem, bo z jednej strony trybostrażnik, a w sumie lepiej, niech jest najlepiej, to da właśnie temu, po prawej. No i weźmiemy cokolwiek, żeby nie marnować pieniędzy.
Ci się przyda. Zobaczysz.
I teraz już nie wiem, podwój atak stronnika. To może nie, może tak damy. Ale zmienimy to w ten sposób. Mam nadzieję, że ten trybostrażnik da mechowi boską tarczę, ale chyba nie. Dobra.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj.
Jakoś dużo ma tych stronników, a raczej to my mamy wyjątkowo mało. Pewnie da temu z łukiem. A nie, dobrze. No to bardzo dobrze. No, jak dobrze uderzy, a raczej dobrze uderzy, to sobie poradzimy bez problemu.
No i pięknie. Pokonaliśmy 7 stronników. To jest dobry znak. Patrząc na ostatnie nasze poczynania. Okej, kolejny mechagnom też fajnie. Ale w ogóle nie ma z magnetyzmem nic. Totalnie nie ma nic. Wiecie co, ja to zaklęcie kupię. Kupimy też tego. Może tak.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
No, już taki mocniejszy ten stronnik. Ale spokojnie, zobaczymy, kto boską tarczę dostanie. Bardzo dobrze. No. Chciałem powiedzieć, no, bez problemu, ale zapomniałem, że on ma tą agonię śmieszną. Mikrobocik, tak jest. Za ósemeczkę. W twarzoczaszkę. I teraz tak, co my tu mamy? Strasznie słabo mechy przychodzą. Nawet bym powiedział, że nie przychodzą. Musimy to kupić, niestety. O, i złoty mechagnom. Bierem. Niech będzie. Pirat, pirat, demon. Natchnienie, niech jest. Weźmiemy tą piratkę. No i mamy tego pirata. Mamy tego odbicie bota. W sumie można by było ją sprzedać. Kupić.
Solidny, strategiczny wybór.
No i dostaniemy, że na koniec walki dostajemy bazową kopię. No i tak myślę nad tym zbieraczem. Czy by na początku tego zbieracza nie spróbować podwój atak na lewym skraju planszy. Nie wiem, po co to dałem. Chciałem oczywiście dać tutaj mechagnomowi, ale już mniejsza o to. Może na chwilę tego pirata zostawimy. Nie mamy tu za bardzo dopakowanych oprócz tego mechagnoma, więc
Wszyscy mają cię na celowniku.
powoli będzie nam słabiej szło. No widzicie, jak tutaj już dosyć są podrasowane te demony. No, do tego ma jeszcze tych. No zobaczymy, zobaczymy.
O, fajne. Fajne zlecenie, przyda się na pewno. No nie ma szans, nie ma szans z tego wyjść. Obyśmy jak najwięcej pokonali. No dobra, na dwóch zostajemy, no ale niestety nic to nam nie rośnie i to jest największy problem. Zobaczymy, co dostaniemy.
Pamiętaj, co się nie zabije, to się wzmocni.
Okej, odbicie bota. Zrobimy karczmę. Ja sobie kupię tego zbieracza. Sprzedamy. O, kolejny pirat. Ale wolę to. Odkryj stronnika rodzaju, którego kontrolujesz.
Masz tu trochę złota za...
Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, to powinniśmy dostać. Nie, czemu demona? Czemu ja to źle przeczytałem? A którego nie kontrolujesz? Ja cię kręcę. Dobra.
Się mocno i udawaj, że tak miało być.
Daj twoim stronnikom to 2. Na początku twojej następnej tury dwukrotnie daj twoim. Niech będzie tak. Dobra, tego musimy wrzucić. To coś mi się zacięło. Okej. Tego sprzedamy, o ile gra mi się zacięła, moi drodzy. Dobra, robię tak. Gra jest zacięta, niestety. Nie umiem nic zrobić. Potraciliśmy dużo monet. Kupię, nie kupię, to chociaż zamrozić to.
Tylko nie spoczywaj.
Udało się, nie udało się. Coś się stało. Ostatnio już mnie denerwuje ten Hearthstone, jeśli chodzi o to zacinanie się. Sprawdzam internet, więc to nie jest wina internetu na pewno. Jeszcze z takim słabym walczymy. I tak zmarnowany potencjał. No dobra. Najważniejsze, że jakoś to przeżywamy. No ale 6 sztuk, moi drodzy, złota poszło się. Poszło się, po prostu się poszło.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Dobra, poszukamy, co tu jest. O właśnie. Niech tak będzie. Okej, odbicie błot, okej, nie ma problemu, możemy go zrobić złotego. Ale znów, no nie wiem. Nie mogę chwycić. Halo.
Dobra, damy ten jednak tą błyskawicę. Dobra. Kupię czy nie kupię? Brawo, kupiłem. <laughs> To mnie cieszy. Co tu mamy? Demon, demon, naga. Możemy tak. Możemy tak. Możemy tu dać boską tarczę. Ten musi być. Ach, tego mogłem wyrzucić, ale to już późno. Okej, furia wichru. No i możemy sobie odświeżyć. Mam nadzieję, że to się nie będzie już więcej zacinać. No i tak to zostawimy. No, posiadamy dwóch złotych, więc trochę to będzie rosnąć, jeśli chodzi o tego pirata. Nie jest to jakoś dużo, no ale zawsze coś. Okej. Kto tu dostanie boską? Ty dostałeś. No oni oprócz prowokacji to tu nie mają, no, oprócz trucizny, nic silnego. Ale dobrze. Trucizna dobrego zaatakowała, więc spokojnie. No i pięknie. <clears throat> I powiem wam nawet duże obrażenia. Wydaje mi się, żeby były powyżej 15, ale chyba jest limit do 15. Dobra, co my tu możemy zrobić? Myślę, że od zaklęcia zaczniemy. Daj twojemu stronnikowi najbardziej wysuniętemu na lewo plus 6, 6. A jak to damy tak i zmienimy. Na razie na tych błyskawicach zostaniemy. O właśnie. Boska tarcza. To jest dobre. Możemy to zaklęcie, czemu by nie. Turbo strażnik, czy ja go będę chciał? Ciężko stwierdzić. Ale z drugiej strony on by nie był taki zły. Złoty, dający dwóm złotą tarczę, czyli temu i temu na razie. Co prawda ja nie wiem, czy ja na nich zostanę. Ale niech... Ale możemy zamrozić. No tak w sumie rzeczywiście oprócz tego jednego i trochę tego, że ten piracik sobie rośnie, to nie mamy za dobrych jednostek. Okej, fajnie. Boska tarcza zdjęta, to jest dobry znak. Oby zaatakował ostatniego, też bardzo dobrze. No i zobaczymy, co to będzie. Te boskie tarcze tutaj zrobią robotę na pewno. W sumie jeszcze by zniszczyć tego jednego. Tego pierwszego. No i dobrze. I bardzo ładnie.
15, to mnie cieszy. Im prędzej się pozbędziemy gości, tym lepiej dla nas. Okej, myślę, że tak. O, złoty, co prawda nie koniecznie go chciałem, ale zrobimy tak. Kupimy go.
Teraz mogę ci załatwić potężniejszych stronników.
Może nie będę go wrzucał jeszcze. Zobaczymy, co tu przyjdzie. No, już nie mogę kupić, ale szybko się wyzbyliśmy złota. Dobra, wrzucimy tego. Okrzyk bojowy Jakonia, no to możemy wziąć najbardziej wysuniętemu na prawo, na lewo. Zrobimy tak. Wrócimy. Myślę, że te błyskawice damy. Możemy, nie wiem, czy odświeżać, czy tą furię magnetyzmu wziąć. W ogóle nam magnetyzm nie przychodzi, więc chyba tak zrobimy, że to jednak zablokuję. No i okej. I tak zostawimy. Ja sobie przerzuciłem tego odbicie bota na lewo, no bo ten jeden ma agonię, więc może się przydać. Okej, fajnie. Boskie tarcze ściągnięte, to dużo. Kurde, szkoda. Szkoda, że tego zaatakował. To będziemy mieli problem teraz. Ja widzę, że ta trucizna mu nie schodzi. Gościu mnie cały czas atakuje. No niestety. Tym razem chyba przegramy. No i tak sromotnie dosyć. Okej. I ta trucizna cały czas widzę. Teraz chyba dopiero znikła. Kurde, za 20. To solidnie dosyć. No dobra. Musimy tego wzmocnić. Ja go przesunę tu. Nie wiem, czy coś to dam. Daj trzem przyjaznym stronnikom plus 4 do zdrowia. Ale to sobie na koniec użyjemy. O właśnie. Boska tarcza, agonia przyzwij losowego stronnika z boską tarczą. Ok. Może tak zrobimy. Tego wyrzucimy. Tego kupimy.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
Dobra. Ok. Jest odbicie bot. 4-4. Dobra, weźmiemy te żywioły. Wrzucimy tego. Damy do zdrowia. No i wiecie co? Właśnie nie wiem, czy lepiej to odświeżyć, czy zostawić chociaż jednego pewnego. A dobra, odświeżymy. No a w sumie mamy żywioł technologii troszeczkę mocniejszy.
Troszkę mocniejszy niż tamten, bo tamten miał 4 na 4, ten ma 5 na 6, więc możemy to zamrozić. No i w sumie tak zostawimy. No teraz tak naprawdę wszyscy będą mieli złote boskie tarcze, chodzi mi. No oprócz tego pierwszego, nie? Oczywiście co rozdaję. Dobrze. Zawsze coś. No ten też będzie troszeczkę denerwujący, bo ma ten holołazik, który mu cały czas dodaje. Okej, ale <clears throat> wyglądamy dużo lepiej. Tak mi się wydaje. Pięknie. Szkoda, że nie zginął. Bo tego nie wzmocniliśmy w ogóle, no ale pokonujemy przeciwnika. No i zostaje pewnie dwóch albo trzech. Dwóch. Czy ten, co nam nacupkał? <laughs> Więc zobaczymy. Mikrobot. O Jezu. Takie coś dostaliśmy.
Solidny, strategiczny wybór.
Wiecie co? Nawet chyba nie będę robił... Nawet chyba nie będę robił karczmy wyższej. Tak mi się wydaje. No ten by nie był zły. Gdy przyjazny stronnik traci boską tarczę, daj mu +2, +1 na stałe. No to już za późno na takie coś. Możemy tak zrobić. Tego wzmocnimy. No i ten kuchmistrz też by był taki... A, dobra. Zamrozimy, może przeżyjemy. Tak naprawdę kwestia tego, jak on zaatakuje i gdzie ta trucizna uderzy. Bo jak ta trucizna ściągnie mi od razu tego najmocniejszego, dwie trucizny już są, no to spoko. Dobrze, no to teraz dobrze wyszło. O! I fajnie jakby jeszcze raz uderzył w tego. Okej. Zobaczymy. No ale popatrzcie, że jak oni nie dostaną uderzeń, to nie tracą tej trucizny, ale dobra, już ktoś inny tą truciznę nam zdjął, więc bez różnicy to... No niestety, to jest to z tymi truciznami, moi drodzy, że będzie ciężko cokolwiek zrobić. No tutaj już za bardzo nie porobimy nic. No przegrywamy, przegrywamy. I to za 30, popatrzcie, jakie mocne karty. No, ciężko by było. Dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczyska.